Cześć wszystkim, jestem Sandra i witam Was dzisiaj we vlogu, w którym jest to halloweenowy vlog, gdyż ten tydzień w pracy jest dosyć halloweenowy. Mamy halloweenowy tydzień i trzeba się przebrać. Ja się zdecydowałam przebrać za Dafnę, tylko jest taki problem, że nie mogę ubrać sukienki, więc stwierdziłam, że zrobię jej taki sportowy look bardziej. Mm, ale zachowam jej, jej te fioletowe kolory, że tak powiem. Ale no nie mogę się przebrać w sukienkę i takie rzeczy, no bo pracuję na zewnątrz, a temperatura dzisiaj nie jest taka, żeby stać w sukience przez pięć godzin. Jeszcze jak się zrobi ciemno i zimno, to już w ogóle nie jest taka temperatura. Dlatego zdecydowałam się na trochę sportowy styl. Tutaj Stella mnie popiera życiowo. Muszę wyprostować włosy. To też jest jeden fakt. No i co? Trzeba się przebrać do pracy. Myślę, że jakoś się udało te włosy wyprostować. Całe szczęście one nie są takie... One są super podatne na stylizację. I czykolwiek będę chciała zrobić sobie loki, czy inne jakieś rzeczy, no to one mi na to pozwolą. Dlatego za to jestem bardzo wdzięczna. Ale nie jestem wdzięczna za to, że one mi się kręcą, bo ja nie lubię ich kręconych. Nie lubię siebie w kręconych włosach, nie wiem czemu, ale wolę, jak są one proste. <laughs> Proste, that's all. Dobra. Musimy założyć soczewki, bo Dafne nie nosi okularów. I myślę, że tutaj jeszcze jakiś naszyjnik sobie ubiorę, inne takie rzeczy, bo ona zawsze ma takie, ona jest taka top, topowa, jeżeli o to chodzi. Tak się prezentuje oto sportowa, że tak powiem, Dafne. Chciałabym ją zrobić troszeczkę inaczej, że mam tu moją sukienkę i w ogóle. Ale niestety jest to wykonalne w pracy, w której ja robię. <laughs> Ale nie powiem, według mnie w porządku wygląda. A jeszcze będzie lepiej, jak zrobię jej Scoobiego. Więc let's go do stajni, ruszamy.
Jest taką śliczną dziewczynką. Mm. Jest taką śliczną dziewczynką.